Cześć, tu Radek Pogoda, witajcie w pogodnych szortach, szortach, które będą dzisiaj bardzo, bardzo nietypowe. Będą nietypowe, bo w odróżnieniu od tego, co zwykle robię, rozmawiając tutaj z wami, dzisiaj będę chwalił. Tak, moi drodzy, będę chwalił nasz rząd, nasze agencje, nasze służby tajne, jawne, jakiekolwiek jeszcze inne one są, N G Osy, działaczy, polityków, ludzi z otoczenia politycznego, gwiazdy, celebrytów znanych z tego, że są znani, wszystkich tych, których nazywamy tak zwanymi elitami. Oczywiście wokół słowa elity każdy przyzwoity Polak, taki jak ja, pamiętający te prawdziwe elity, które budowały drugą Rzeczpospolitą, które ginęły w Katyniu, które później były zabijane w więzieniach N K W D. Oczywiście tych elit nie mieszam z tymi ludźmi, którzy dziś, będąc potomkami tych z N K W D, rządzą Polską, ale myślę, że wyłapiecie, o co mi chodzi. Muszę ich pochwalić, słuchajcie, bo oni dokonali wielkiego odkrycia. Dokonali odkrycia, które naprawdę jest niebagatelne i w skali tego, co dzieje się w Polsce przez ostatnie miesiące, czy właściwie nawet już lata, mniej więcej od roku dwa tysiące piętnastego, a od roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego tym bardziej, no ludzie ci wznieśli się na wyżyny swoich możliwości technicznych, swoich możliwości mentalnych, na wyżyny swojej fachowości, swojego profesjonalizmu. Wyobraźcie sobie bowiem, że ci ludzie po latach dotarli do informacji o tym, że w Polsce funkcjonuje rasizm. Takie brzydkie słowo, które w tej chwili od dosłownie trzech dni jest rozdysponowywane po politykach, działaczach N G Osów, działaczach tych właśnie parapolitycznych, ludziach, którzy znani są z tego, że są znani, muzykach, nie muzykach i tak dalej. Oni wszyscy nagle odkryli jedno słowo, jedno słowo, które, jak to przystało na serię techniki manipulacji, spróbujemy dzisiaj pokazać w prawdziwym świetle, w świetle, które się temu słowu należy. Mówimy bowiem o sytuacji, w której mamy zmasowany, ujednolicony, zgrany w czasie, zgrany w sposobie, zgrany w formie atak na wszelkiego rodzaju pro-, przeciwników politycznych. Ale co ciekawe, moim zdaniem ten atak jest po prostu manipulacją, bo nie chodzi o to, aby zniszczyć tych przeciwników politycznych, aby wygrać jakąś dyskusję, ale jego jedynym celem, według mnie, jest przykrycie realnych problemów, problemów, z której tej władza nie potrafi sobie poradzić, albo, co dużo gorsze, nie pozwolono jej sobie poradzić. Oczywiście problemem, który musimy w tej chwili, czy właściwie który powinna w tej chwili rozwiązywać polska władza, to jest kryzys migracyjny. Tej migracji, którą widzicie na okładce książki, która za chwilę będzie dostępna, tej migracji płynącej do nas przez Morze Śródziemne, przechodzącej do Włoch, przechodzącej do Grecji, do Albanii, do Hiszpanii, do Francji, stamtąd różnymi narzędziami, różnymi środkami transportu przedostającej się do Niemiec, do Francji i jak wiemy już od informacji z naszej od naszych szanownych niemieckich sąsiadów. Przez ostatnie miesiące ty, ci ludzie wypychani są w kierunku Polski, niezależnie od tego, czy przeszli faktycznie przez polską granicę idąc do Niemiec, czy, te, czy Niemcy po prostu samowolnie zdecydowali się na to, żeby tych ludzi nam podrzucić. Zobaczmy zatem, skąd nagle pojawił się rasizm. Kiedy ten problem omawiany był jeszcze przed niedzielą, przed zeszłym tygodniem, kiedy to mieliśmy wybory europejskie, nigdy to słowo się nie pojawiało. Rozmowa była cały czas, jakby kręciła się i toczyła się wokół Putin, Putina, kręciła się wokół Białorusi. Każdy z ludzi, który mówił o tym, że sytuacja na granicy polsko-białoruskiej jest hardcorem, jest, jest po prostu skandaliczna, zachowanie polskich władz, zachowanie polskiej generalicji wobec żołnierzy Wojsk Ochrony Pogranicza, czy żołnierzy w ogóle zajmujących się ochroną granicy, bo to przecież często ludzie oddelegowani, tak jak żołnierz, który poniósł śmierć od ran zadanych przez migranta. Wszystkie te tematy, wszystkie te hasła, te rozmowy dotyczące właśnie sytuacji związanej z migrantami, tymi migrantami z Azji, tymi migrantami z Afryki, ludźmi o skrajnie innej kulturze od tej, którą my reprezentujemy, o skrajnie innych zachowaniach, o skrajnie innych normach społecznych, o skrajnie innych zasadach funkcjonowania, zarówno względem siebie nawzajem, względem ludzi o innej rasie, tak jak my, czy względem ludzi o innej, o innej płci. Tu mówimy przede wszystkim o ich podejściu do kobiet. Cały czas w tej dyskusji, przez wiele, wiele tygodni, tak naprawdę od momentu, kiedy pan Tusk podpisał pakt migracyjny Unii Europejskiej, ta narracja nigdy tematu rasizmu nie dotykała. Zawsze mówiło się właśnie o Putinie, o jakiejś działalności politycznej, o jakiejś działalności służb, o tym, że ktoś bierze szekle, nie, przepraszam, nie ta waluta, że ktoś bierze ruble i tak dalej, i tak dalej, zachowuje się jak agentura, jak onuca i tak dalej, i tak dalej, ale nigdy to jedno słowo, to najważniejsze słowo nie padało. Tymczasem tutaj, tymczasem teraz, nagle od dosłownie trzech dni to słowo pojawia się masowo we wszystkich możliwych ustach, we wszystkich możliwych publikacjach ludzi, którzy ewidentnie powiązani są z władzą. Żebyście nie myśleli, że jestem gołosłownym, zrobiłem taki dosłownie piętnastominutowy przegląd Twittera, kiedy dzisiaj zakończyłem rozmowy z klientami. I zobaczcie, co udało mi się znaleźć dosłownie w ciągu paru minut. Macie tam znaczki czasowe, więc, więc pewne rzeczy będzie widać, jeśli chodzi o godzinę publikacji. Natomiast ja to wszystko, te wszystkie materiały wyszukiwałem dosłownie chwilę temu, koło godziny szesnastej, szesnastej trzydzieści, kiedy kończyłem rozmowy z klientami. Były to one wszystkie te zdjęcia, te screeny zostały zrobione mniej więcej w ciągu dosłownie piętnastu minutek. Zacznijmy od pani Urszuli Sary Zielińskiej. Pani minister pisze wprost: ostatni przekaz polityków prawicy to czysty mm-msizm. Tak, obrzydliwe. Idziemy dalej. Idzie, mamy pana Zbigniewa Hołdysa, osobę w tej chwili znaną głównie z tego, że przy każdej okazji politycznej kładzie się rejtanem po tamtej stronie, pomagając rządowi i stronie platformiańskiej jak tylko mocno się da. On miał do powiedzenia tyle o tym, że Polacy są antysemitami, słyszałem często, że są homofobami również, a od kilku dni dociera do mnie, że jesteśmy też rasistami.
Nawet pan Hołdys, człowiek, którego, nie czarujmy się, nie jestem największym fanem, lubię jego starą muzykę, ale absolutnie nie lubię jego jako człowieka i jego poglądów przede wszystkim. Nawet pan Hołdys, zwróćcie uwagę, w tym wpisie, w tej informacji jasno powiedział, że jeszcze parę dni temu nie docierało do niego, że tymi rasistami jesteśmy, nie docierało do niego, że ten problem w ogóle istnieje, bo, bo nikt nie kazał mu tak myśleć, nikt nie kazał mu tak mówić. Idziemy dalej. Pani Barbara Zdrojewska, na piersi puste serduszko i informacja bardzo prosta. Rasistowskie wpisy trzeba zgłaszać, a jeżeli zamieszczają je posłanki i posłowie, to powinny pójść wnioski do Komisji Etyki. No oczywiście, przecież można pozbyć się e, następnych posłów ze strony swojej opozycji i pod hasłem związanym ze słowem, które jest pewną strategią, którego znaczenie i cel jest używane jako narzędzie w walce politycznej, zrobić sobie porządek również w ławach poselskich. Paulina Matysiak, czy Pola Matysiak, jak się ona każe nazywać. Przeglądanie Twittera w niedzielę rano to przykre doświadczenia. Jestem zaskoczona, ile osób, które tu są od lat i piszą pod nazwiskiem, a często są to osoby publiczne, jest przerażające. Ci wszyscy ludzie, tacy jak choćby Piotr Czaban, który tutaj dużo ma za pazurami, jeśli chodzi o działanie na granicy, jeśli chodzi o przerzut ludzi do granicy niemieckiej i dalej, ci wszyscy ludzie nagle, nagle, wszyscy naraz, wszyscy za jednym nakazem, wszyscy za jednym rozkazem, wszyscy nagle obudzili się, że w Polsce funkcjonuje problem. Pani Alicja Defratyka po dzisiejszym zalewie tararara, reszta wpisu. I tak dalej, i tak dalej. Jak popatrzycie sobie na te wpisy, jeżeli wpiszecie sobie hasło, to słowo kluczowe do wyszukiwarki w Twitterze, do wyszukiwarki w innych mediach społecznościowych, zobaczycie, że nagle pojawia się słowo, które ma przykryć całkowicie problem, którego rząd nie chce albo nie wolno mu rozwiązać. Przecież każdy racjonalnie myślący człowiek, każdy normalny człowiek, który potrafi dodać dwa plus dwa, który potrafi połączyć kropki, który potrafi wykonać najprostszą możliwą operację logiczną, wie doskonale, że ludziom, którzy tak jak ja, tak jak wielu innych, jasno mówią o problemie migranckim, o problemie szczególnie z migrantami właśnie z tych tak zwanych dzikich krajów, czyli Azji, czyli Afryki, dzikich pod tym względem, że kompletnie odmiennych od naszej kultury, od naszych zasad, od naszych standardów, że tym problemem, tego problemu nie powoduje wrodzony polski. Mamy w Polsce od lat masę Wietnamczyków, masę Koreańczyków. Ja akurat mieszkam we Wrocławiu, więc jeśli chodzi o Koreańczyków, którzy tutaj pod Wrocławiem na Bielanach mają ogromną fabrykę monitorów, którzy od zawsze tak naprawdę w tym Wrocławiu funkcjonują. Mamy ich na co dzień, mamy ich obok siebie. To są ludzie, którzy są normalnie traktowani jak każdy inny człowiek, niezależnie od koloru skóry, niezależnie od tego, jaki wygląda jego włos i tak dalej, i tak dalej. Nazywanie Polaków to jest chamskie, perfidne, brutalne nadużycie. Nadużycie, które jest najbardziej podłą, najbardziej niską i bezczelną formą manipulacji. Bo tu nie chodzi o żaden pieprzony Tu chodzi o to, że ludzie, którzy mają takie, a nie inne wychowanie, pochodzą z takiego, a nie innego kręgu kulturowego, z takich, a nie innych, jakby z takiej bazy kulturowej, z takiej bazy zachowań, są wychowywani zupełnie inaczej niż my. To są ludzie, co ważne, przede wszystkim w ogromnej, ogromnej, przeważającej większości młodzi mężczyźni, sprawni, zdolni do walki w wieku poborowym, to są ludzie, którzy do Europy płyną po coś. Bynajmniej nie po to, żeby się tu asymilować, żeby się tutaj jakby wkręcać w nasze społeczeństwa, żeby podejmować pracę, czy żeby budować dobrostan, żeby budować dobrobyt Europy, budować dobrobyt Niemiec, Francji, Szwecji czy jakiegokolwiek innego kraju. My już nie musimy się zastanawiać, po co oni tu płyną. My już nie musimy wymyślać powodów, dla których ktoś mógłby chcieć do tej Europy trafić, bo my te powody znamy, my efekty tej migracji, my efekty tego napływu młodych mężczyzn w wieku poborowym, silnych, zdeterminowanych, gotowych tego, żeby używać siły, używać swoich wszelkich atutów, my te dowody już mamy. Mamy je na ulicach Szwecji, mamy je na ulicach Francji, mamy je w Wielkiej Brytanii, w Niemczech, w Holandii, w Belgii, w Danii, gdziekolwiek nie spojrzycie na zachodzie, wszędzie widać rezultaty importowania do kraju albo po prostu wpuszczania do swojego kraju ludzi młodych, bitnych, zdeterminowanych, pochodzących z tych kręgów kulturowych, które z Europą nie mają nic wspólnego. I prawda jest brutalna taka. Do niedawna jeszcze Polska tego problemu nie miała. Mieliśmy ponad sto tysięcy ludzi sprowadzonych przez PiS, ludzi, którzy zostali tu przy, jakby ściągnięci do pracy, którzy dostali pozwolenia na pracę, którzy zajmowali się rozwożeniem nam jedzenia, którzy zajmowali się rozwożeniem paczek, którzy wozili nas Uberami, którzy wozili nas Boltami, którzy wykonywali najróżniejsze prace, czy fizyczne, czy związane z jakimiś prostymi operacjami technicznymi, technologicznymi, bo do tego się po prostu fizycznie nadawali. Mieliśmy wokół siebie najpierw dziesiątki tysięcy, później miliony Ukraińców, ludzi, którzy tu żyją, ludzie, którzy tak jak my funkcjonują w naszym systemie wartości, w naszym systemie standardów moralnych, tego, co jest dobrem, co jest złem, i Polacy nie mieli z tym problemu. Oczywiście, jak tylko rząd PiSu zaczął przeginać pałę, jeśli chodzi o przywileje dla przyjezdnych, pod, jakby znacząco przewyższające przywileje dla własnych obywateli, to pojawił się normalny społeczny sprzeciw, pojawił się normalny społeczny komentarz do tego typu działań. Ale nikt w Polsce, nikt w Polsce nie był i nigdy do tej pory. Wyciągnięcie tego problemu przez ludzi takich jak Czaban, przez ludzi takich jak Paula Matysiak, przez panią Zdrojewską, przez Hołdysa czy przez panią Zielińską, to jest nakręcanie spirali, która będzie miała rezultat krwi rozlanej gdzieś na ulicy. Jedni drugich, drudzy pierwszych zaatakują. Jedni na drugich w pewnym momencie pójdą z jakąś bronią w rękach, albo będzie to broń zaimprowizowana, kawałek krzesła, jakaś ławka, jakaś deska wyrwana z płotu, z czegokolwiek innego, albo będzie to dużo bardziej krwawa, dużo bardziej groźna akcja, bo Przykrywanie swojej nieskutecznej polityki, albo co gorsza, przykrywanie polityki, której celem jest to, żeby niszczyć polską, polskie społeczeństwo, żeby demolować to, co uznajemy za, za tą siłę Polski, tą monoetniczność, tą wspólnotę, ten sposób naszego funkcjonowania na zlecenie zewnętrznych władz, na przykład takich jak władze w Brukseli czy w Berlinie. Jeżeli to jest celem, jeżeli zmierzają ludzie z P O, jeżeli zmierzają ludzie z Koalicji Obywatelskiej, z Lewicy, z tych wszystkich partii, które dzisiaj tworzą rząd, do tego, aby w Polsce wywołać konflikty na tle rasowym, to ja tylko ostrzegam, są na najlepszej do tego drodze. Polacy nie są. Oczywiście tak jak w każdym kraju, zdarzają się u nas świry, zdarzają się u nas zjeby, zdarzają się u nas ludzie, którym nikt cywilizowany, nikt na poziomie nie poda ręki, wielu ludzi nawet w twarz by im nie napluło. Ludzie poniżej wszelkiego, poniżej wszelkiej krytyki, bez żadnych zasad, bandyci, przekręciarze i tak dalej, i tak dalej. Takich ludzi w każdym społeczeństwie na świecie jest jakiś odsetek. Ale to nie oni stanowią problem. Problem stanowią ci, którzy dziś są przy władzy i problem stanowią ci, którzy przy władzy byli przed chwilą. Bo to nikt inny, tylko ekipa PiSu, ekipa Morawieckiego dopuściła do tego, aby wszystkie te przepisy, które w tej chwili Tusk realizuje, aby one w ogóle Polski mogły dotyczyć. Tutaj cały popis, cała Magdalenka ma za pazurami, tutaj całe działania zarówno jednych, jak i drugich doprowadziły do sytuacji, w której jesteśmy w tej chwili. Proszę was, jeśli zatem można, aby tą rozmowę powoli kierować w stronę wniosków, abyśmy patrzyli na to, co się dzieje dookoła. Jeżeli widzicie wpis na Twitterze, Facebooku, LinkedInie czy gdziekolwiek indziej, gdzie ktoś jest oskarżany o to spójrzcie, czy faktycznie są podstawy do tego oskarżenia. Ja sam zostałem oskarżony na, na LinkedInie oficjalnie o to, że jest ja sam zostałem, oczywiście w sposób tchórzliwy i absolutnie szczeniacki, gówniarski, bez wywołania mojego nazwiska, bez wywołania mojego konta LinkedInowego, oskarżony o to, że jestem. Co więcej, człowiek, który to zrobił, zagroził, że będzie informował moich klientów, czy chciałby, żeby moi klienci byli poinformowani o tym, że jest. Ja wiem, skąd ten człowiek się wziął, ja wiem, że ten człowiek przeczytał komentarz właśnie nikogo innego, tylko Piotra Czabana na Twitterze i tą swoją frustrację, tą swoją nienawiść do mnie przeniósł natychmiast na LinkedIna w miejsce, w którym ja docieram do moich nowych klientów, w miejsce, w którym ja zarabiam na życie. Jego działanie prawdopodobnie skończy się sprawą sądową, bo ja tego nie zostawię w ten sposób. Natomiast nie chodzi mi o to, co dotyczy mnie samego. Pomyślcie, że ja mam sytuację luksusową. Mnie ogląda pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, czasami i więcej tysięcy ludzi. Kiedy występuję w takich kanałach jak Agent Specjalny u Grzegorza Kusza, jak Nam Zależy, jak wywiady, które robiliśmy u Tomka Drwala i tak dalej, moje materiały oglądają dwieście, trzysta tysięcy ludzi naraz. Moje nazwisko jest rozpoznawalne, mój głos jest rozpoznawalny, moja gęba jest rozpoznawalna. Jeżeli nawet ktoś swoim chamskim, gówniarskim zachowaniem, tchórzliwym zachowaniem sprawi, że jeden czy drugi klient odpuści moje usługi, nie skorzysta z tego, co mogę zrobić dla jego firmy, bo zostanie wystraszony tym właśnie political correctnessowym, czyli tam polityczno-poprawnym cancel culturem, kancelowaniem mojego, mojej osoby, moich usług na rynku, to ja sobie poradzę. Bo od tego, jak facet chciał mi zrobić na LinkedInie krzywdę, od tego oszczerczego, absolutnie skandalicznego postu, za który będę go szarpał do krwi, od tego momentu na moim koncie LinkedInowym przybyło ponad sześćdziesiąt nowych osób. sześćdziesiąt nowych osób, które zwróciły uwagę na to, że na LinkedInie, w tym, w tej świątyni politycznej poprawności, w tym miejscu, w którym każdy boi się nawet pierdnąć niepoprawnie, nawet pierdnąć inaczej niż lewicowo, znajduje się facet, który nie tylko mówi, co myśli na temat rządu, bandyckich przepisów i to przepisów obydwu stron, zarówno Polskiego Ładu, jak i Zielonego Ładu, zarówno rzeczy, które nawywijał nam Morawiecki, jak i tych, które w tej chwili robi Tusk. Oni zobaczyli, że tam, w tym całkowicie zlewaczałym, progresywnym pierdolniku są ludzie, którzy coś znaczą, którzy mają jakieś wartości, które mają wartości zbliżone do wartości ich samych. I ja od wczoraj, od tej całej akcji mam ponad sześćdziesięciu nowych ludzi, którzy obserwują moje materiały, którzy przechodzą przez archiwum, którzy piszą do mnie na wewnętrznym systemie wiadomości: dziękujemy, że ma pan ikrę, żeby takim ludziom stawać naprzeciw, żeby się bronić i tak dalej, i tak dalej. Ja sobie poradzę. Co zrobią inni? Ludzie, którzy tak jak ja widzą to, co się dzieje dookoła nas i nazywają to po imieniu, ale nie mają takiego dotarcia, nie mają takiej rozpoznawalności, nie mają takiej możliwości mówienia do ludzi, jaką ja mam w tej chwili rozmawiając z wami. To jest coś, co jest absolutnym skandalem. Oprócz mnie jest masa ludzi, którzy mówią otwarcie, że to próba oskarżania ludzi o to jest najbardziej bezczelna forma manipulacji przy temacie migrantów, bo tym ludziom, którzy podnoszą problem migracji, podnoszą problem tego, że ludzie z dzikich krajów będą kompletnie rujnowali nasze otoczenie, nasze bezpieczeństwo, bezpieczeństwo naszych dzieci, naszych żon, matek, sióstr i tak dalej, to są ludzie, których oni się boją, których oni się obawiają nie ze względu na kolor skóry czy narodowość, ale ze względu na prawo, bo jak ktoś decyduje się na nielegalne przekroczenie wielu granic, to znaczy, że jest zdeterminowany i to prawo będzie łamał bez najmniejszych skrupułów. Boją się tego, że trafiają do nas ludzie, którzy nie rozumieją kobiecego nie, którzy nie rozumieją tego, że ktoś może nie być otwartym na ich zaloty, którzy będą posługiwali się siłą, którzy będą posługiwali się przemocą, bardzo często przemocą grupową, zarówno wobec kobiet, jak i mężczyzn. Będziemy mieli to, co od lat jest codziennością z krajów skandynawskich, Niemiec, Francji, Anglii i tak dalej, i tak dalej. Nieważne, czy taki człowiek, który cię napada, który gwałci ci córkę, który gwałci ci żonę, który wkrada się do twojego mieszkania, czy kradnie ci lusterka z samochodu, jest biały, czarny, różowy, fioletowy czy zielony. Ja sam jestem bardziej różowy niż biały do jasnej cholery. To nie ma znaczenia. Znaczenie ma to, że jest nam w tej chwili odgrywana przed oczami wielka akcja tak naprawdę manipulacyjno-propagandowa, kiedy problemy, których naważyły poprzednie rządy, wszystkie poprzednie rządy od lat, dzisiaj próbono, jakby są wciskane pod hasło słowa, które ma nam zamknąć pyski, słowa, które ma nam zamknąć usta, są wciskane pod dekiel, spod którego mają nie wyłazić. Bo nasz rząd dzisiejszy, pan Tusk, pan Kosiniak, pani, panowie i panie inni, którzy w tym rządzie w ogromnej jakiejś chorej ilości zasiadają, albo nie potrafią rozwiązać problemu migracji, albo co gorsza, nie wolno im go rozwiązać, bo komuś, kto trzyma te sznurki, na których oni jak kukiełki podrygują, komuś tam na górze zależy na tym, żeby Polska została zniszczona, żeby nasze społeczeństwo nie mogło czuć się bezpiecznie w swoim kraju, żebyśmy nie mogli być tą zieloną wyspą nie tylko od strony wyników gospodarczych, dzięki ciężkiej pracy nas samych, Polaków, bo to nie politycy stworzyli nasz dobrobyt, to my, Polacy, polscy przedsiębiorcy i polscy pracownicy stworzyliśmy dobrobyt, którym cieszymy się od parunastu lat. To my będziemy ponosili konsekwencje decyzji tych gości tam na górze, tych oportunistów, kłamców, bandytów, manipulatorów i sukinsynów. To my, Polacy, będziemy żyli obok tych ludzi, których oni wpuszczają. I nie ma znaczenia, czy będzie to biały z wyglądu, czy różowy z wyglądu bandyta i gwałciciel z Ukrainy, Gruzji, Ruandy czy Kongo. Gwałciciel pozostaje gwałcicielem, bandyta pozostaje bandytą, złodziej pozostaje złodziejem. To my będziemy musieli obok niego żyć. I to, jaki kolor będzie miał człowiek, który zrobi krzywdę tobie czy komuś z twojej rodziny, na końcu nie ma znaczenia, bo ból, ból nie ma koloru. Ból zawsze dotyczy tej samej osoby, ofiary. Ja przepraszam was za ton, za wydźwięk tego materiału, ale nie ukrywam, że ciężka cholera mnie bierze, bo grają z nami w sposób absolutnie skandaliczny. Na szczęście są zbyt głupi, na szczęście robią to ludzie, którzy naprawdę nie zgarnęli najwyższych not, jeśli chodzi o inteligencję, jeśli chodzi o polot, jeśli chodzi o umiejętności komunikacyjne, bo to, jak wielu ich to robi, to i w jaki sposób to robią, ta absolutna tempa, no, sowiecka wręcz, jeśli chodzi o źródło propaganda, to napieprzanie się, czy napieprzanie w nas w tym wypadku słowem, które nie ma żadnego związku z rzeczywistością, pokazuje, jak bardzo ci ludzie są niefachowi, jak bardzo ci ludzie są beznadziejni nie tylko w rządzeniu, ale nawet w robieniu grubej awantury, nawet w robieniu grubej manipulacji. Ten film powstaje celowo w, w serii techniki manipulacji, bo w tym miejscu powinien być. Ten film pokazuje, abyśmy otworzyli oczy, bo próby nazwania nas rasistami, faszystami, nazistami, onucami, płaskoziemcami, foliarzami, co tam jeszcze było, no, najróżniejszymi innymi terminami, które albo mają skojarzenia, czy mają konsekwencje prawne, no bo nazywanie czy propagowanie na przykład nazizmu i komunizmu to są w Polsce ponoć zbrodnie, no ciekawe co na to lewica, ale to są wszystko rzeczy, które będą wykorzystywane w walce z takimi ludźmi jak ja, jak wielu innych, którzy na ten temat będą mówić. I ostatnia rzecz, zanim zakończymy to nasze dzisiejsze emocjonalne, dosyć nie ukrywam, spotkanie.
Wydaje mi się, że to, co się stało w tej chwili wobec mnie na LinkedInie, to jest pierwszy krok. Wydaje mi się, że ludzie ci, niezależnie czy będą czekali do momentu wprowadzenia ustawy pana Śmiszka o mowie nienawiści, czy może nawet szybciej, wykorzystując właśnie taką falę akcji o, o, do, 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 jakby przykrytej hasłem rasizm, wydaje mi się, że znikną moje wszystkie konta. Nie będzie LinkedIna, nie będzie YouTube'a, nie będzie e, wszelkiego rodzaju innych miejsc, gdzie możecie mnie znaleźć. Jeśli więc chcecie zachować ze mną kontakt, to już zupełnie otwarta, prywatna prośba. Jeśli chcecie mieć dostęp do moich materiałów, kiedy ja będę musiał odbudowywać od, od podstaw, od zera te wszystkie moje kanały komunikacyjne, proszę was, wejdźcie na stronę w w w kropka pogodne szorty kropka p l, zostawcie tam swój adres mailowy. Tam w tej chwili jest już grubo ponad cztery i pół tysiąca ludzi, którzy chcą, żebym wysyłał do nich maile, jak nagrywam coś nowego. Bo to oznacza tylko jedno. Jeżeli się okaże, że wylecę z YouTube'a, bo będą składali na mnie jakieś donosy, czy robili inne akcje, jeżeli wyrzucą mnie z LinkedIna, jeżeli wyrzucą mnie z Face'ów, czy innych tego typu miejsc, to tam przez adres mailowy, przez możliwość wysłania wam informacji o tym, że coś zostało nagrane, że szykuje się książka, że szykuje się spotkanie, że jest okazja do tego, żebyśmy mogli znowu ze sobą rozmawiać, tam na pewno będziemy w stanie pozostawać w kontakcie. Jeśli jesteście zainteresowani tym, żebyśmy ten kontakt utrzymali mimo najróżniejszych lewych zagrań ze strony moich przeciwników, to bardzo was proszę, wejdźcie na stronę w w w kropka pogodne szorty kropka p l, wpiszcie swój adres mailowy, zaznaczcie zgody RODO, bo to jest niestety niezbędne, a ja będę każdą informację o takim filmie, o jakimś właśnie spotkaniu czy wydarzeniu będę wam wysyłał. Może się okazać niestety, że za parę dni, czy tygodni, czy miesięcy to będzie jedyna forma komunikacji z naszej strony, bo w tych dużych mediach mnie już nie będzie. Zostanę tylko na polskim Banbaju, zostanę tylko na Rumblu, czy w miejscach takich jak BitChute, czy właśnie Spotify, platformy podcastowe, choć i stamtąd, jeśli przyjdzie wystarczająco mocne zlecenie, mogę zostać usunięty. Kontaktu mailowego nigdy nam nie zabiorą. Dziękuję wam bardzo za wysłuchanie tego materiału. Bardzo, bardzo was proszę, zwracajcie uwagę na to, gdzie, na sytuację, na posty, na miejsca, w których pojawia się to hasło. I jeśli sprawdzicie, że człowiek, który został tym epitetem, został tym oskarżeniem obciążony, jest w porządku, nie bójcie się napisać komentarza. To jest kłamstwo, to jest manipulacja, to jest wykorzystanie słowa klucza, słowa, które ma trzymać ludzi za pysk, które ma ustawić ich w szeregu, do tego, aby walczyć z przeciwnikiem politycznym albo po prostu z osobą, która ma czelność, która ma rozum i potrafi pokazać jasno błędy, których dopuszcza się ta władza, albo jeśli nie błędy, to wręcz działania na szkodę społeczeństwa, na szkodę nas, Polaków i naszej Polski, które robi nasza władza. Dziękuję wam bardzo za czas. Proszę o pomoc w tym zakresie. Jeśli chcecie zostać w kontakcie, wpadajcie na pogodne szorty kropka p l i zostawcie tam adres mailowy, a ja widzę się z wami, mam nadzieję, w tych wszystkich miejscach, które do dzisiaj są wykorzystywane przez nas do komunikacji, już w kolejnym szorcie. Radek Pogoda, Pogodne Szorty. Cześć.